Żyjesz? No to już końcówka. Jeszcze sześćset metrów. Czy tam siedemset.
No, z bagażem dzisiaj bym nie był.
Jedzie pielgrzym! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Spotkałem po drodze, jak jechałem sobie tam od Kalwarii Zebrzydowskiej, takiego pielgrzyma. W zasadzie to znajomego. Jest z nami Łukasz. Łukasz opowie nam dzisiaj, gdzie to się wybiera.
Wyruszyłem na rowerze w pielgrzymkę rowerową samotną w kierunku Medjugorje i Jeruzalem.
Jeruzalem.
Tak, Ziemia Święta.
No, <laughs> no ludzie sobie myślą, no gdzie Jeruzalem? No ja, ja, jak, jak tam zajechać w ogóle?
No,
Teraz jeszcze w tych warunkach.
wiadomo, że jak się podejmuje taką drogę, nie wszystko jesteś w stanie zaplanować i po prostu oddajesz też dużo łasce Bożej i opatrzności. Wiadomo, trzeba mieć głowę na karku, być rozsądnym, ale są też sprawy, które po prostu zostawia się Bogu. W moim przypadku, w tej pielgrzymce, w tych czasach, to są po prostu te wszystkie obostrzenia, zasady funkcjonowania granic i ruchu osobowego, tak? Zostawiam to Panu Bogu. <laughs> Tam, gdzie zajadę pod granicę, to co będzie, takie zasady będę musiał przyjąć, tak? Ale wierzę też w Bożą opatrzność, w taki oddech wakacyjny, że jednak te granice będą bardziej poluzowane i Pan Bóg po prostu doprowadzi mnie tam, gdzie będzie tego chciał, tam, gdzie mnie będzie widział w tym czasie.
Zaraz przejdziemy do tego, co jeszcze zostawiasz Panu Bogu. Ale opowiedz nam wcze- wcześniej o tym, o swoich wcześniejszych doświadczeniach z podobnych pielgrzymek, bo to nie jest twoja pierwsza tego typu przygoda.
Mhm. To może tylko tak zacznę, że y, nigdy nie byłem żadnym sportowcem i nawet nie byłem rowerzystą zapalonym i nadal nie mogę powiedzieć, że rower to moja pasja. Y, nie traktuję swojego roweru jak mojego brata, nie, nie nadaję jakiegoś specjalnego imienia moim rowerom. Niektórzy rowerzyści tacy są, ale po prostu zauważyłem, że jazda na rowerze w połączeniu z modlitwą y, po prostu pomaga mi w moich problemach, tak? I jest dla mnie też takim sposobem rozmowy z Panem Bogiem. Dlatego po prostu zacząłem pielgrzymować na początku po Polsce. Nie wiem skąd Po prostu święty Jakub jakoś tak chyba wybrał mnie, tak jak wybiera innych ludzi i woła do siebie. Miałem takie pragnienie jako dwunastoletni chłopiec, wtedy to się zaczęło, żeby kiedyś odbyć pielgrzymkę do grobu świętego Jakuba, czyli do Santiago de Compostela w północnej Hiszpanii. I to marzenie, pomimo wielu problemów, się ziściło cztery lata temu. Podjąłem właśnie taką pielgrzymią drogę, zapakowałem rower, zostawiłem stację i ruszyłem na rowerze w kierunku Santiago de Compostela i Fatimy.
Niesamowite. Tutaj widzą Państwo nie tylko bagaże, uśmiechnij się. Ja kiedyś, nie kiedyś, wczoraj podchodzę do twojego rowera, nie? Podnoszę. Ja nie mogę! Ten rower waży z osiemdziesiąt kilo. <laughs> I, I wiecie Państwo, tutaj są góry. Ja sobie nie wyobrażam jechać z takim, takim bagażem przez góry. To jest w ogóle coś, coś... Ale przecież ty jechałeś też przez tereny górskie, jak jechałeś do, do Santiago, tak?
Tak, no trudno mi powiedzieć, czy wtedy miałem rower cięższy, czy dzisiaj jest cięższy.
Mhm.
Mam trochę więcej sprzętu. No, chciałbym po prostu też zdawać jakąś relację z pielgrzymki.
Mhm.
Wiem, że mnie to bardzo podnosi na duchu, kiedy pielgrzymi opisują nawet czasami króciutko jedno zdanie, coś ze swojego doświadczenia drogi, odnajdywania śladów obecności Pana Boga. Mnie to bardzo podnosi na duchu. <laughs> I, i widzę, że tak samo ludzie, którzy czytają moją relację, czy oglądają, też po prostu Pan Bóg dotyka, tak? Te doświadczenia obecności Pana Boga w naszym życiu, one nigdy nie są dawane tylko po to, żebyśmy my je trzymali dla siebie.
Nie tylko trzymali, ale ty też zbierasz, zbierasz od ludzi, jak to zresztą informujesz, zarówno na swojej stronie kuniebu kropka p l, tak? Jak i na, na swoich tych fanpage'ach, na, na, na Instagramie, czy gdzie tam, tam masz jeszcze, na, na YouTubie masz kanał jeszcze, nie?
Tak.
Na YouTubie. I, i możesz coś powiedzieć o tym, zaprosić ludzi do tego, żeby cię śledzili i wspierali.
Mhm.
Chyba że już masz tego dość, bo tak bardzo cię wszyscy wspierają.
To znaczy, jeszcze to ogarniam, tak?
Tak?
Widzę, że ludzie też wchodzą tak, rozumieją też moją sytuację, bo może zacznę od takich spraw najważniejszych. Intencją mojej pielgrzymki teraz do Królowej Pokoju w Medjugorje i do Świętego Miasta Pokoju Jeruzalem jest właśnie modlitwa o pokój. O pokój na świecie, ale ten pokój zaczyna się po prostu w naszych sercach. Kiedy my y, żyjemy w pewnym zamęcie duchowym, y, kiedy jesteśmy uciskani jakimś cierpieniem, tak? Największym cierpieniem, jakie jest, no to jest po prostu grzech, bo on nam nie daje takiej, on nam przeszkadza y, patrzeć na nasze życie i życie innych w taki Boży sposób. Y, czasami jest to bardzo trudne, bo y, wymyka się to w pierwszych takich jakby W takim pierwszym rozeznaniu to się wymyka logice, tak? Logika Boża kłóci się czasami z logiką tego świata, ale jest jakby ta droga pójścia za tym Bożym spojrzeniem, za tą Bożą optyką, to jest jedyna, która daje mi szczęście i tak wierzę, że też i innym.
Mhm.
Dlatego po prostu modlę się o pokój też mojego serca, ale też i twojego serca. Do, zwracam się do każdego z was, y, którzy oglądacie ten film na y, vlogu właśnie y, Jana. Być może ktoś z was ma jakąś intencję, którą chciałby mi powierzyć. Ja nie liczę kilometrów, liczę na cud. Nie kręcę kilometrów na pusto. Najczęściej staram się zawierzać każdą chwilę już wcześniej Panu Bogu i po prostu modlę się w tych konkretnych intencjach. Wygląda to w ten sposób, że gdziekolwiek, gdzie jestem w internecie, czy na mój numer telefonu, można mi przesłać taką intencję, którą ja sobie wpisuję po prostu do takiej bazy intencji.
Mhm.
I danego dnia, czy przed danym odcinkiem czytam tę intencję i modlę się po prostu za tę osobę, czy z, w tych sprawach, które są podane. I oczywiście te wszystkie intencje będę czytał w sanktuariach, które nawiedzę po drodze.
Gdzie już byłeś?
Na tej trasie?
Tak.
Na tej trasie udało mi się być pod kościołem sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Radomyślu. Mhm. Między innymi, tak, w Sandomierzu też tam jest sanktuarium Matki Bożej mhm. Bolesnej. Myślę, że nie pomyliłem, ale tak. I byłem w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach, tak.
Mhm.
Tam miałem takie konkretne sprawy do przedstawienia.
Mhm. Czyli, yy, szanowni państwo, Łukasz pamięta o tych intencjach i, i zanosi je tam, gdzie trzeba. W Kalwarii też byłeś.
Tak, wczoraj byłem w Kalwarii, zresztą dzięki Jankowi wypełniliśmy słowo z liturgii y, słowa z, z dnia wczorajszego o tym, żeby nie brać za dużo na drogę i <laughs> Janek po prostu wziął wszystkie moje bagaże i dzięki temu trzydzieści kilometrów już gór y, przejechałem po prostu. Y, Im mniejszy bagaż, tym większy uśmiech na mojej twarzy wczoraj się pojawiał.
Żeby nie było, ja miałem samochód, także on na rowerze musiał ciągnąć.
Tak.
A ja se zapakowałem do bagażnika i pyk sobie jadę. A Łukasz to w ogóle człowiek orkiestra, ma ze sobą sprzęt. Co to za sprzęt jest? Co to za, za laska? Do bicia, do bicia jakichś tych intruzów na drodze?
Nie, to akurat y, ta laska nie jest do bicia intruzów, ale ta znaleziona w zabawkach mojego jako bazuka, jako pałka, jako mikrofon, tak, jako miecz świetlny, y, ale okazało się też, że jest to piękny instrument.
Czy...
Plastikowy flet, y, prosty, sopranowy, ale y, kiedy podchodzi się z takim uczuciem do y, tego instrumentu, to on po prostu wydaje y, swój taki czar, tak?
Czarowny dźwięk. Poczekaj chwilkę. Witamy pana, jak się jedzie?
Eee,
Gdzie to jest? Nie zatrzymujemy się, jedziemy, bo...
zaskoczył mnie pan.
Mamy tutaj taki chleb domowy, który Łukasz już, nie wiem, próbował dzisiaj rano.
Jadłem bardzo dobry. Z mąki orkiszowej.
I o tym ta piosenka, co ty już ją kojarzysz, nie wiem, spróbujesz coś zagrać do niej, ja na, najpierw podegram ci taką linię akordowo-melodyczną. Pielgrzym się pakuje.
Ten, żeby nie brać zbyt wiele rzeczy na drogę.
No, to tak dosłownie.
Tak, zabrałeś mi prawie wszystko.
Gdzieś we wschodzie słońca krwistym i w strumieniu bladym bystrym, w chlebie przeżegnanym, w cieście świata wypalanym, w miłosierdziu Twym ognistym. W chlebie przeżegnanym, w cieście świata wypalanym, w miłosierdziu Twym ognistym. W piecu, w któryś swoje ciało rzucił z nami się bratając. W cztery świata strony, rozciągniony, wywyższony, pierś twą włócznią rozerwano. Cztery świata strony, rozciągniony, wywyższony, pierś twą włócznią rozerwano. I wytrysnęły soki, miłosiernie Boże, spłynęły z drzewa życia Na wargi dusz spękane, by w górę po nim pięły się, za głosem, który woła, że błogosławieni miłosierni, błogosławieni miłosierni. Bóg zapłać, Łukaszu. Mam nadzieję, że będziesz tak po drodze grał. Wszystkim. Jest! Końcówka, finish! Gazu, gazu, dajesz! Dajesz, dajesz! Dajesz!
To w prawo?
Nie, prosto.
No, to nieźle prowadzi.
Też tym, tym swoją intencję zanosił do góry, bo to dźwięk się niesie, nie? Dźwięk się niesie w przestrzeni ku niebu. Szczególnie jak to jest flet.
No, tak powiem, że warto y, całym swoim życiem uwielbiać Pana Boga, każdą swoją działalnością.
Mhm.
Y, to nie muszą być y, sytuacje, w których włączona jest kamera, tak?
Mhm.
Bardzo często to jest po prostu spotkanie, spotkanie z drugim człowiekiem y, gdzieś na stronie. To są chwile też cierpienia, kiedy zostajemy sami i <laughs> fale śmierci przewalają się nad nami, nie? Ale tak, no też jest taki charakter tych instrumentów. Zaprezentowałem tak tylko jeden. Generalnie te instrumenty dęte, im się przekazuje tchnienie, a y, w tych ludach y, y, jakichś takich pierwotnych, no wiara była taka, że instrumenty dęte odstraszają złe duchy, tak?
Mhm.
Dzięki temu, że one właśnie niosą tchnienie.
Też dęt jest, są organy w kościele, tak?
Mm.
To też to samo.
Mm. Największy ruch powietrza, nie?
A z drugiej strony to jest ambiwalentne, bo też jest Bożek Pan, na przykład taki utożsamiany z szatanem, też gra na flecie, nie? Czy na fletni Pana właśnie.
Mhm.
Przymioty świętości często są zagrabiane przez złe duchy, które też mają, właśnie na tym polega małpowanie Pana Boga.
Mhm. No to to nam właśnie y, moim zdaniem jakby pomaga w, w tym odwracaniu tego porządku. Y, przyznanie takie, nawet rozumowe, tak? Y, różna jest droga, ale przyjąć w swoim sercu, y, jestem tylko stworzeniem, to jest mój stworzyciel, jemu należy się chwała, tak?
Mhm.
I, i to bardzo y, też y, ukierunkowuje i nadaje takiego porządku, nie?
Bóg zapłać, jedź z Bogiem.
Janku, ja Ci dziękuję za gościnę i za wszelkie dobro i Twojej rodzinie i zostawiam swoje błogosławieństwo, jeśli tak pewnie będziemy się żegnać poza.
No to pakuj, pakuj to wszystko, co dobre do plecaka i jedź z tym.
Tak, i zostawiam pokój Boży Wam.
No to dwustronnie będziemy wdzięczni.
Dziękuję.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem i Maryją.
Pielgrzym odjeżdża.
Jak to było w piosence Krawczyka? Wziął gitarę. Nie, jak to było?
Da, dam, gi yy, dam gitarę, dam samochód, żony nie dam.